Usiądź lub połóż się wygodnie, tak aby kręgosłup był wyprostowany. Weź kilka głębokich oddechów. Oddychając, nabieraj czystej i jasnej energii życia. Możesz już zamknąć oczy. Rozluźnij ciało. Skupiaj się za każdym razem na oddechu. Z każdym wydechem rozluźniaj. Odpuszczaj poszczególne części ciała, począwszy od stóp, poprzez łydki, kolana, uda, biodra, brzuch, klatkę piersiową, ramiona, szyję, żuchwę, usta, oczy, czoło. Zwróć szczególną uwagę na twarz. To ona nosi w sobie najwięcej napięć. Niech z każdym wydechem następuje całkowite rozluźnienie. Zogniskuj świadomość na swoim oddechu. Poczuj, jak powietrze wpływa do płuc i odpływa. Poczuj jego falowanie. Niech nie będzie nic oprócz doświadczenia oddechu. Skup się na tym procesie. Nie popychaj, nie wymuszaj, niech oddech płynie sam. Obserwuj go. Ciało oddycha samo. Spróbuj zaobserwować cały proces oddechu. Nie tylko poczuć powietrze w płucach, ale również całe oddychające ciało.
Jeśli ci się uda, poczujesz prawdziwe, żyjące pole energii. Poczujesz energię wewnętrzną ciała, która oddycha. Poczuj cały ten proces oddechu. Nie oceniaj, nie interpretuj, tylko czuj. Całe pole życia jest bardzo spójne. Nie dziel w umyśle ciała na poszczególne części. Doświadczaj całości wewnętrznego istnienia. Teraz czas na doświadczenie jaźni, istnienia. Zadaj sobie pytanie, kto oddycha? To pytanie może mieć wyzwalającą moc. Kieruje ono uwagę na wewnętrzne źródło świadomości. Możesz to poczuć od razu, a może minąć trochę czasu. Kiedy doliczę od jeden do pięciu, otworzysz oczy, będziesz wypoczęty i przebudzony. Jeden, dwa, trzy. Otworzysz oczy, będziesz wypoczęty i przebudzony. Cztery, Pięć. Otwieraj oczy. Bądź wypoczęty i ciesz się życiem. Miłego dnia.